Lunio, wyjazd stąd. Gnojku. O kurde. E, grę mi ścięło? O, dobra.
Pierwszy kill piętnaście, drugi, nie wiem, dziesięć. Trzy kile powinny być.
Wampir, no. Wampir.
E, to mamy w takim razie tego.
A są
Batli zgłosił sam siebie?
O co tutaj chodzi?
A... E...
On musiał umrzeć w momencie reporta.
Nie, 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 to jest... Czekajcie chwilę. Kubeczku, rany ride olo, kurwa brother, ale combo. Leje Arnolda z puchy, pół na pół. Z lodu herbatą, leżę na molu, a gardło Scotta powoli pianą, kurwa.
Nagle zginęły, nagle
Ile? Gdzie?
Na dobre piwo uśmiech.
Kurwa, będzie...
Nie wiem, o co chodzi.
Nie, bo nie działa. Batli zgłosił Dominito.
Będzie piwko, będzie piwko kupowane, dziękuję bardzo. Czekaj, tylko wytłumaczę w gierce, wy, wytłumaczę w gierce, co się dzieje, dobra? Dobra, uwaga, uwaga. Wydaje mi się, wydaje mi się, wydaje mi się, że to jest altruista z baitem, który zreportował sam siebie po prostu, bo zginął. Ja mam wrażenie, że to tak działa. Że...
Ja ogólnie widziałam dwa ciała, po prostu zginęły od tako, nikogo nie było w ogóle.
Ej, czy my mamy jakiś, kurwa,
Aktualizacja Instagrama, już, już patrzę. Dziękuję bardzo. Eee, dziękuję, Sawik.
Tak?
Siemanko. Baby, czekaj chwilę.
Nie, znaczy się Batli chyba był altruistą i chciał wskrzesić Damianito i z, jakby Bo Batli generalnie nie zreportował sam siebie, Tylko zreportował Damianito, bo było bordowe ciało.
Instagram nie działa, pokaż. Faktycznie nie działa.
Ale właśnie mi się coś nie zgadza, w sensie takim, że ja wiem, że ten Batli... Najświeższe ciało.
Dobra, już wiem, już wiem, czemu nie działa, naprawiam.
Do pięciu sekund.
No to Damianito. Pierwszy musiał paść.
Już jest naprawiane, spokojnie, spokojnie.
razie. Bo Kamil nie żyje z poprzedniej gry.
Patmas jeden, dwa, trzy.
Z poprzedniej rundy w sensie.
Yy, Instagram.
Trzy teraz ciała padły.
A czekaj, to powinno działać.
Trzy?
Pierwsze miało piętnaście sekund, potem drugie mi się pokazało, że było z dziesięć i teraz trzecie było z pięć sekund.
A dobra, bo ja gry pomyliłam, okej, nieważne.
Mm.
Kamil powinien mieć tarczę, jeżeli fakt... Kamil, ty naprawdę zdechłeś w tamtej?
Ale On się zabił jako al... Nie, nie wiem, nie wiem w takim razie, co się stało, szczerze mówiąc.
nie, no, Batli musiał się zabić jako altruista.
Ale nie zgadza mi się ten altruista, bo nie, to nie jakby...
Zaktualizowane już, działa, działa Instagram jak coś.
Grę psuć czy nie i przeklinę, ale to jest jakiś bóg po
Eee, to może pogadamy o tym po gierce, po gierce pogadamy.
Nie, nie jest W sensie z bugiem.
Ale jestem prawie pewien, że to był altruista z jakimś baitem dziwnym.
Yy, kto był w labie? Szybciutko Ekem, to jeszcze?
Ja byłam.
To nie te osoby, Ekem i Rudy nie zrobiły. Kile są po lewej stronie.
Jedna osoba przed chwilą wybiegła dolną dekontaminacją, jedna osoba zbiegła z laba do specimena. Ja wbiegłem.
Ekem, Rudy, clean na całą grę.
E, ale jeszcze jest zabijająca neutralna. Nie wiem, czy to jest na całą grę clear.
Ja widziałam trzy kile jakby po sobie, a nie że loversi, ani że ten altruista.
No ja tak samo, ja widziałam też jeden, drugi, trzeci.
Nie, Mortal nie ma streama jak coś. Tak po prostu, więc, więc dzisiaj tylko u mnie to oglądamy. W moim metalowym kubeczku. Radler, tak, donajcika dostałem. Ideolo, kurwa, brother, ale combo. Daję Arnolda z puchy, pół na pół. Z lodo herbatą. No. Wytypało mnie.
cztery sekundy i czternaście sekund. Jedno w labie, drugie nie
Wywalił się na mnie.
Ech.
Nie wiem, zginęła gdzieś w labie. Ma
Kurwa, to ja kogoś widziałem tam!
E, Mnie na koniec tepnęło z Office'a do Specimena.
Mnie też
Okej, to ciebie ze mną zamieniło.
Mnie nie tepnęło, ja byłem, ja tam wychodziłem z laba.
Ktoś kurwa ze mną był w labie!
No ja.
Cool story.
No to
Okej.
Mi się wydaje, że to Stan.
Zemsta.
Wa- właśnie czekaj, bo po pierwsze wiedziała, gdzie jest skill, po drugie w tamtej grze e, dwie osoby na sto procent e, ten clearowała, więc to teoretycznie może być, mogła być Seerem, mogła być na przykład Spyem, mogła być Mysticiem, mogła być
No co mi pisze jeszcze?
Nie no, była,
Amnezjakiem.
Aha.
Była Myślę,
A nie ma jakiegoś
Aha.
albo amnezjakiem, na pewno.
jakiejś roli?
No tak, no bo wiedziała, no właśnie to, to powiedzieć, wiedziała,
Nie, nie ma e, w podstawce.
Tak, Batli też streamuje jak coś, widzowie.
Ja wiedziała czasy killów, nie?
Wygramy. No proste, że wygramy. Najlepsze duo impostorów tutaj.
Ale pilnowała Ekema i Rudy.
Widzowie. Siema Amakuru.
Mhm.
No bo ona była z nami w labie.
Rozpierdalamy to lobby, nie? Totalnie niszczymy.
I teraz ty mówisz, że ktoś się od ciebie wyjebał, tak?
E, tak, Mulcik już się teraz o mnie wywalił, ale nie wiem, kim był. Mm, raczej nie był szeryfem.
No jak?
A może ty jesteś vigilantem i po prostu czegoś na sobie użył? Czy tak nie jest?
Bardzo możliwe.
Bardzo możliwe, też tak uważam.
I to nie jest Vigilant, tylko to jest inna rola.
Nie, nie
E, nie, weteran, przepraszam, weteran, weteran, tak.
Vigilant
No.
Pomyliło mi się.
Y, Patmas?
No, właśnie kurwa.
Słucham?
No,
Co?
Sigma, nie?
Co się stało?
No bo, no bo prują się do ciebie, że zlikowałeś rolę, ale ja też to
Aha, ale nie, w sensie ja tylko podejrzenia rzucam, to nie tak, że ja mam sto procent
No tak.
No ale ktoś i tak i tak strzelił Veriolę, więc...
pewności, bo może, może faktycznie to jest super, który się zabił, albo, albo szeryf, nie?
No bo Veriola strzeliła w kogoś.
Ja tylko dorzucam jeszcze dodatkową jakby możliwość, jaka mogła być.
No albo może być impostorem tylko
Ja, ja, ja jakby lubię wszystkie możliwości, żeby każdy wiedział, co jest co, nie? W, wypisać.
No ja nie potwierdzam i nie zaprzeczam, kim jestem.
Tak.
Ja bym zrobiła skip na
Ja jestem
Proszę, nie.
Ekhemie, bo coś za cicho siedzi.
Właśnie, jak się totalnie nie odzywa.
No bo nawet się mnie nikt nic nie zapytał. A ja mam...
Ale to musisz sam mówić, sam musisz.
Ja mam kurwa
Zamknij się, nikogo to nie obchodzi.
Ale akurat...
problemy ze sobą na razie. Ale jestem czysty, ktoś mnie tam clearował wcześniej.
Ej, dasz im jedzenie? Bo chyba głodne
Tak,
Veriola.
są.
No Veriola i Veriola nie żyje.
Veriola.
No.
<laughs> Nie no,
Ale
Ja nie z tych.
jak tam widziałem jak M.
nie no, bez sensu to by było, nie?
<clears throat>
Widziałem tam jak ma w elektryku.
No nie wiem, może nie ogarnia.
No może ogarnij.
Ech, dobra, dobra, dobra.
Ty masz nóż.
Właśnie, wiecie co jest piękne?
Ekhem? Wierzysz w to?
Tak.
Że ta rola jest tak O P, jest tak O P ta rola, naprawdę, patrzcie.
Walić to duo.
Ej, zasłaniasz mi... Ekran mi zasłaniasz, głupku jeden. Dobra, czekajcie, muszę gdzieś sobie marka.
Nie no, żartuję widzowie, najlepsze duo, najlepsze duo.
W moim metalowym kubeczku. Najlepsze duo, proste, że tak, dobra. Cyk, elektryk. Jest tu ktoś, żeby mnie potwierdzić? <gasps> Nie wiem, ile ma to ciało Mango. O, jeszcze Stan nie żyje.
Ja pierdolę.
E, dobra, e, generalnie to tak.
Mango był inżynierem.
Z O dwa przybiegłem na światła i na światłach nie żyje, czyli generalnie musiało po naprawie świateł albo w czasie zostać zabite.
Potwierdzam to, bo mijałem się z Patmazem, ja skończyłem rundę w O dwa, więc to jest prawda. Chyba że bait, chyba że bait.
Tak. Nie, bo to już leży długo, mam wrażenie.
Dobra, wróciłem.
Ale ja nie wiem, czy przypadkiem światła nie były naprawione przez inżyniera.
Ale to i tak on leży jakby na światłach, więc może po prostu tam wbiegł mimo wszystko, bo albo nie widział, może był jakimś zabijającym neutralnym i miał impostor vision, czyli że widzi, kiedy są światła wyłączone, albo, albo nie wiem, czemu on tam wbiegł.
A, okej.
Generalnie, no wyda- dobra, ja, ja mam czystych tak. Wydaje mi się, że jest czysty Mortal i Rudy też mi się wydaje dosyć czysta. O reszcie nie mam za bardzo informacji, co, co gdzie i jak, więc moglibyście swoje jakieś lokalizacje dać i czy ktoś może wiedział, gdzie Stan umarł. Bo to też by było ważne.
Nie wiedziałem nikogo, oprócz na to na samym początku. A teraz jestem w, w labie.
Od ilu jesteś w labie?
Jest ktoś z tobą tam?
Dopiero wbiegłem. Od dwóch, trzech sekund.
Z której strony?
Jestem w tym korytarzu pod napisem lab.
Ale z której strony wbiegłeś?
Od storage'a.
Dobra, musimy to ugrać, musimy to ugrać, nie?
I Ekhem śmierdoli.
No właśnie.
Nie mów tak.
Sam biega po labie, nie wiadomo gdzie jest Stan, może Stan właśnie też tam leży i, i to jest dosyć takie...
Dosyć prawdopodobne, że tam został wcześnięty.
A Charlie gdzie jest?
Nie, Nie zabijałbym tak szybko ludzi.
Dziękuję bardzo.
Ja jestem, wiesz, nowicjusz.
Bo nie.
On pewnie tosty odmarnuje.
Ale Charlie w ogóle A F K chyba poszedł, bo widziałem, jak stał na środku storage'a i w sensie koło storage'a.
Problem jest taki, że padły dwa kile, a mamy sześć osób, nie?
Tak, na lewo storage'a.
Więc to jest chujowe.
No dobra, a Natu gdzie była?
No Nikolcia, roz, rozpierdalamy.
Ja jestem obok wejścia do laboratorium.
Easy, easy to będzie.
Do labów.
Czyli, czyli teoretycznie mogłoby być tu Natu i Echem?
Na tasku.
Ta, to duo może być.
No ja nie wiem, ja bym Ekhema wywaliła pierwszego.
Jest.
Ale dlaczego?
No bo nikt cię nigdy widział.
No bo nie, nie jesteś totalnie potwierdzony przez nikogo, nie?
Przez Stana byłem potwierdzony, a teraz nie żyję.
No bo to jest bardzo wygodne powiedzieć.
No
Mnie, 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 mnie Veriola potwierdzała, nie?
Wcześniej- I wcześniej przed z Veriolę i też nie żyję. Zabijam swoich clearów, no.
Cię potwierdzałam, co
No nie, nie powiedział, że ty, ale drugi impostor może zabijać swoich clearów.
Ale- Siema Ratajczak.
Ja cię potwierdzałam.
Siema.
Skipujcie.
Jeszcze tak kłamie.
Nie, nie. Nie, nie, nie.
Nie, skipować nie ma co, ja bym wywaliła tego Ekhema.
Też bym wywalił, też bym wywalił.
Wotnąć, bo mamy sześć osób.
Echem, nie zabijaj mnie. Albo nie, głosuję na ciebie.
Mam nadzieję, że to nie Egzek albo Jester.
Echem nie możesz walić. A, dobra, nieważne.
Proszę, żeby to nie był Jester albo Egzek na niego. Proszę, proszę, i to jest totalnie free win. Dobra, dobra, gramy. Jest dobrze. W moim metalowym kubeczku Radler ideolo, kurwa, brader, ale combo. Leję Arnolda z puchy, pół na pół, z lodu herbatą. No kurwa.
Ale jest...
Najlepsze duo! Kurwa! Lecimy!
Przecież